Cześć! SilverMonkey zaprezentowało ostatnio nową obudowę, mowa o modelu X-Croft. Z racji, że pojawiła się u mnie możliwość przetestowania tytułowej skrzynki, chciałbym podzielić się z Wami w tym filmie moimi spostrzeżeniami. Jeżeli ktoś szuka czegoś do około 300 zł, to myślę, że ten film jest właśnie dla niego. Ciekawi, jak wypadła ta obudowa? W takim razie zapraszam do oglądania.
You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye.
Czyli tak jak wspomniałem, X-Croft to obudowa wyceniona na około 300 zł. Zmieści ona standardowo płyty w formacie ATX, Micro ATX oraz Mini ITX. Wyposażone jest w dwa porty USB 3.0, gniazdo słuchawkowe, gniazdo mikrofonowe oraz, co na spory plus w tej cenie, port USB-C. Na górze oraz na dole znalazły się sporych rozmiarów filtry przeciwkurzowe montowane magnetycznie. Zabrakło niestety filtra od frontu, który byłby moim zdaniem dość wskazany przy nawet tak drobnym meszowym froncie. A jak już przy front panelu jesteśmy, jest on ogromną zaletą i jednocześnie największą wadą tej skrzynki. Na plus zdecydowanie fakt, iż można go zdemontować dosłownie najmniejszym paluszkiem ręki. Nie trzeba się szarpać z całą obudową, jak to często bywa w produktach tej klasy, także uwielbiam ten system montażu i zdecydowanie poprawi to komfort czyszczenia jednostki. Niestety coś za coś. Sam front wykonany jest z przeciętnego plastiku, a sama siatka dość mocno się ugina pod nawet niewielkim naciskiem. W zasadzie jestem pewien, że nawet niewielkie uderzenie doprowadzi do jego uszkodzenia. Sporą zaletą jest pojemność tej obudowy. W piwnicy nie ma najmniejszego problemu ze zmieszczeniem nawet dłuższych zasilaczy czy też grubszych kabli. To samo tyczy się lewej ścianki, gdzie wejdzie nam chociażby GPU do 37 cm oraz cooler CPU do 185 mm. Jestem zadowolony także z ilości miejsca na poprowadzenie kabli od prawej strony oraz satysfakcjonuje mnie ilość możliwych miejsc do spięcia opaskami zaciskowymi. Jakość blachy jest przyzwoita. Jest dość standardowo jak na tę półkę cenową, ale cenię sobie fakt, iż ścianka montażowa płyty głównej stawia dość wyraźny opór i nie pozwala się zbytnio odginać nawet pod mocniejszym naciskiem. Testów temperatury w tym filmie nie uświadczycie. Zamontowałem tu już archaiczną platformę w dodatku z nieoskalpowanym procesorem, więc nie miałoby to zbytnio sensu. Nie martwiłbym się jednak zbytnio o ten aspekt, ponieważ na wyposażeniu mamy 4 bardzo dobrej jakości wentylatory. Mają one przepiękne podświetlenie ARGB, no ale właśnie, dochodzimy w tym momencie do kolejnej sporej wady tej skrzynki. Moim zdaniem brak nawet najprostszego kontrolera ARGB w tej cenie boli. Nie wszyscy bowiem będą posiadać trzypinowy port ARGB na płycie głównej. Słabo, bo nawet tańsze propozycje konkurencji często miały taki kontroler, dlatego w tym miejscu ta obudowa traci dość mocno w moich oczach. Szkoda również, że miejsca na wyprowadzenie kabli nie posiadają gumowych przepustów. Niby pierdoła, ale zawsze usztywnia to przewody oraz poprawia estetykę naszego builda. Miejsc na dyski mamy dwa. Dolne piętro przeznaczone jest wyłącznie na 3,5 calowy dysk HDD.
Górny zaś jest hybrydowy i zezwala zamontować jeden dysk 3,5 calowy lub jeden dysk 2,5 calowy, nie jednocześnie. Takie jest oficjalne mocowanie, lecz dla chcącego nic trudnego. Jak wspomniałem wcześniej, w piwnicy jest sporo miejsca, więc nieco bardziej zaradnie zmieszczam tu spokojnie jeszcze parę satowych dysków. Maksymalnie rozszerzymy wentylację do 7 wentylatorów. Bardzo szanuję za fakt, iż zarówno na górze, jak i na dole wejdzie nam 360 mm chłodnica. W przypadku montażu 360 na froncie zaleca się przesunięcie tacki na dyski. Wykonałem też prosty pomiar sonometrem hałasu, jaki generuje ta obudowa. Wyniki prezentują się następująco. I jakbym miał podsumować ten film, to bym po prostu powiedział, że jest to dobra obudowa w dobrych pieniądzach. Niektóre skrzynki w tej cenie robią pewne rzeczy lepiej, niektóre gorzej. Na pewno bardzo pozytywne wrażenie na mnie zrobiła ergonomia. To jak się po prostu wszystko montuje, składa i jak jest zresztą spasowane też, no to jest naprawdę spory plus tej obudowy. Mimo wszystko ta obudowa idealna nie jest i ma swoje wady. Brak kontrolera czy kiepsko wykonany frontowy panel, no to są rzeczy, które po prostu moim zdaniem nie przystoją w takiej cenie. Mimo wszystko uważam, że ta obudowa nie jest złą obudową. Jeżeli ktoś szuka naprawdę czegoś do 300 zł i nie może dopłacić nawet tych 20, 30 czy 40, no to myślę, że X-Croft będzie całkiem ciekawą propozycją.
Words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is coming into focus, and now I see it's in these moments. It's in these moments.